Czerwcowa niedziela, szczególnie ciepła i radosna. Radosna szczególnie, bo miłość Jezusa jest wszechobecna. Warto więc codziennie poświęcić chwilę na modlitwę, na zastanowienie się nad własnym losem i co takiego uczynił dla nas Jezus Chrystus i co czyni nadal, wciąż. Jest bowiem obecny wśród nas. Jest kilka prawd, które należy znać i wcielać w życie. Tak jak poprzednio mówiłem, jest wielu powołanych, lecz niewielu wybranych. Tak samo dotyczy, dotyczy to głoszenia Słowa Bożego. I tutaj cisną do ust się słowa Jezusa. Darmo dostałeś, darmo rozdawaj. Przeczytajmy więc o Jezusie. Słowo Boże. Kapłani i dostojnicy zebrali się, aby radzić, jak Jezusa zabić. Jezus tymczasem był zaproszony do swoich przyjaciół w Betanii. Podczas uczty podeszła do niego pewna kobieta. Uklękła i wylała na stopy Chrystusa kosztowny, pachnący olejek. I włosami obtarła nogi Jego. I napełnił się dom wonią cudną, jak woń żywych kwiatów. A jeden uczeń, Judasz, oburzył się i mówił: na cóż taka strata? Olejek można było sprzedać za trzysta denarów i pieniądze rozdać ubogim. Ale Jezus rzekł: dajcie jej spokój. Ubogich jest wielu i możecie im zawsze pomagać. Mnie jednak nie zawsze mieć będziecie. Bo zbliżała się godzina śmierci Jezusa.
Czcijmy więc i kochajmy Jezusa Chrystusa, bowiem tylko On jest prawdą, drogą i życiem. To On codziennie rano obmywa nas wodą życia. Każdy dzień, gdy otworzymy oczy, zawdzięczamy Jezusowi Chrystusowi. On jest bowiem tym życiem poprzez Boga. Miłujmy się więc wzajemnie, szanujmy bliźnich swoich, a prosząc w modlitwie o łaski, bądźmy w wierze. Wówczas otrzymamy wszystko, o co prosimy. A teraz jeszcze przejdźmy się po Bożym Ogrodzie. Początek czerwca. Dziękuję.
조만간 얼굴 보자. 언제 밥 한번 먹자. 좋아 좋아 난 오늘도 기다려. 더 예뻐진 것 같네. 뭐가 이리 달콤해. So sweet so sweet. 그럼 나 또 기대해. 이번에는 진심이 맞죠? 거짓말 아니죠? 진짜 보는 거죠? 거짓말이라도 일단은 삼키고 볼래요. 남이 썩는 것도 아닌데 뭐 어때? 빈말이라도 난 좋아. 빈말이라도 난 좋아. 그 말 한마디를 자꾸 며칠은 꿈꿀 수 있어. 몇 마디라도 난 좋아. 몇 마디라도 난 좋아. 내 하루를 달고 하루를 갖는 말 그 말. 다음에 한번 보자고 말한 게 언제인지 몰라 몰라. 난 오늘도 기다려. 점점 더 예뻐진대. 그 말만 열두 번째. 싫어 싫어 저 영혼 없는 말투. 이번에도 진심 있죠. 거짓말인 거죠. 이젠 안 속아요. 달콤한 말들만 삼키고 삼켰던 내 맘이 까맣게 썩어가 난 줄도 모르고. 빈말이 난 이젠 싫어. 빈말이 난 이젠 싫어. 그 말 한마디를 듣고 밤새 헛된 꿈 꾸게 해. 빈말이 이젠 정말 싫어. 빈말이 이젠 정말 싫어. 텅텅 빈 하트같이 공허한 그 말. 빈말 한마디로 하루를 버티던 나인데 어느새 기대가 커지고 커져서 툭툭 뱉고 사라진 널 미워하게 된 건 내가 변한 걸까? 내 욕심이 커져버린 걸까? 빈말이 난 이젠 싫어. 빈말이 난 이젠 싫어. 그 말 한마디를 듣고 밤새 헛된 꿈 꾸게 해. 빈말이 이젠 정말 싫어. 빈말이 이젠 정말 싫어. 텅텅 빈 하트같이 공허한 그 말.